Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Nagrywamy ten materiał, ekipa już leży i tam, że tak powiem, robi pod siebie, bo chodziliśmy, męczymy się, czas jest po prostu nieubłagalny, leci jak trza. Czasu nie kupimy, możemy pieniądze ukraść, ale czasu nie ukradniemy. Czas to nasze życie, żyje się tylko raz, raz się żyje, raz umiera. A ja chciałem zaprezentować Państwu lokalne piwo Hajduk z takim ludowym jeźdźcem na okładce, na czarnym koniu, taki jakiś ludowym stroju. Hajduk to jest piwo bezalkoholowe, piwo rumuńskie jakby. Tylko to jest napisane Penny, nie wiem, Penny to jest jakaś firma podejrzana, która w Czechach jest i tu. Może to nie jest wcale rumuńskie, ale niby na tym piwie jest flaga rumuńska, trzy barwy, czerwony, żółty i niebieski. To są barwy Rumunii. Ja już otworzyłem to piwo, więc naleję jeszcze raz. W sumie nie jest takie złe. Leje się jak po czesku mliko. Duża piana, znaczy dobre piwo. Dobre piwo zrobione poznaje się po tym, że się dobrze pieni. Dokładnie tak. I to się dobrze pieni, więc powinno być dobre. No i zobaczymy to rumuńskie pseudopiwo. Bardzo dobrze gasi pragnienie, a jest bardzo gorąco w Rumunii, bo Rumunia jest bardzo gorącym krajem. Tu jesteśmy w centrum Rumunii. Nie będę tam pokazywał co i jak, w każdym razie do zobaczenia na marszu Dmowski na zamek. Sława Wielkiej Polsce.